Cześć, Raf z tej strony. Będziemy sobie jakoś podsumować rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, może nawet zahaczymy o dwa tysiące dwudziesty trzeci. A zacznę od rzeczy, która najbardziej mnie w tym roku niestety ubodła, bo jakieś takie sympatyczne rzeczy też się oczywiście pojawiły i fajne rzeczy, o których chciałem poopowiadać. No ale nie mogę przejść obojętnie obok siedmiu kilobajtów tekstu mających mnie zdyskredytować, które napisał, no najprawdopodobniej, choć się nie podpisał, Marcin Rusinowski, znany jako Too Loud, Too Wide, no, który jest bardzo dobrym kolegą głównego organizatora Pixel Heaven. To wszystko łączy się też nieprzypadkowo z innymi inicjatywami jak Nocne Retro Granie, a również i innymi, ale o tym może i porozmawiamy. Tudzież poprowadzę jakiś monolog, ale w jeszcze innych okolicznościach. Na ekranie mam właśnie początek tego tekstu. Wiecie, no Rusinowski jest dla Łapusza, jak dla Hitlera był Goebbels. Jeżeli ktoś śledzi jego teksty, to takie ładne laurki i różne wybielające teksty pojawiają się z jego strony co jakiś czas. Również na niektórych kanałach Discordowych można jakieś bajki czytać. No, człowiek ten lubuje się w pisaniu takich esejów zawierających fakty osadzone w nieautentycznym kontekście. Najchętniej bym się rozprawił od razu po prostu tutaj z bzdurami, które zostały popisane na mój temat, ale poprzestańmy na tym, że ja żyję w pewnej bańce, wy żyjecie w pewnej bańce i ja kuluarowo też dostałem informację o tym, jakie bzdury na mój temat opowiadały osoby związane z Nocne Retro Granie. W związku z tym możecie mieć też jakieś pytania do mnie i poprzestańmy na tym, że ja to przeczytam na głos, może wtrącę parę komentarzy, ale prosiłbym, żebyście zadawali mi pytania, na przykład w komentarzach czy kanałem prywatnym. Ja spróbuję się w podobnej formule rozprawić z tym wszystkim. Zatem oświadczenie ekipy Nocne Retro Granie. No tutaj wtrącę tylko, że nikt się nie podpisał pod tym, jest tylko ekipa Nocne Retro Granie, no ale nikt nie miał jaj po prostu. Nazwijmy to wprost. Nikt nie miał jaj, żeby podpisać się pod tym tekstem z imienia i nazwiska. A to też jest dosyć istotne, ponieważ to, kto jest w tej ekipie Nocne Retro Granie faktycznie organizatorem, a kto jest tylko tak zwanym pożytecznym idiotą, tylko być może sobie z tego nie zdaje sprawy, to też jest temat na inną rozkminkę, inny film.
Okej. Zatem w ostatnich tygodniach staliśmy się ofiarami ataków, których autorem jest Raf, Rafał Szyja. Mając na celu dobro uczestników naszych eventów, naszych przyjaciół, sponsorów i nas samych, zobowiązani jesteśmy udzielić wyjaśnienia sytuacji, jaka miała i ma miejsce. Rafał Szyja był współorganizatorem październikowej imprezy, to chodzi o październik dwa tysiące dwudziestego trzeciego, imprezy N R G, zainicjował nasz kontakt z Mariuszem Katodem, który wystąpił jako wykonawca w ramach koncertu na naszej imprezie. R S przekazał też drobne datki, <laughs> drobne datki, które miały w zasadzie, jakby dobrze policzyć, czterocyfrową wartość, były bardzo drobne, do komputerów, jakie były głównymi nagrodami naszych konkursów. Ach, jak to czytam, po prostu aż prosi się wtrącać, że konkursy <laughs> nie były otwarte, tylko konkursy były w części zamkniętej imprezy. Dla kolegów i znajomych, no po prostu. Ja nawet nie miałem nic do gadania, taka prawda. A które były przekazane przez innych członków. R S był jednym ze sprzedających wystawców na giełdzie retro. No to też była w ogóle parodia z tą giełdą, nieważne. R S wyprodukował podobnie jak na poprzednią imprezę, bo była taka popijawa w maju w siedzibie firmy tam w Poznaniu. Cartridge. Ja tu może będę pomijał po prostu pojedyncze słowa i, i tak dalej. Za którą to produkcję otrzymał pełne wynagrodzenie przed rozpoczęciem produkcji. Tak, tutaj była największa kość niezgody. To, czy impreza była sukcesem, zależy, jak ktoś rozumie sukces, swoją pracę, swoje zobowiązania, wywiązywanie się z nich, reklamację niewykonanego właściwie zamówienia, a to stanowi już ogromną różnicę pomiędzy N R G a historią R S. No tak, bo jeżeli jesteś kolegą Rusinowskiego, tak jak na przykład Mikołaj Cichal, który nie wiem, czy chciałby się podpisać pod tym tekstem, ale raczej tak, sądząc po łapkach na Facebooku pod tym tekstem, bo ten tekst pojawił się w pierwszych dniach czerwca roku dwa tysiące dwudziestego czwartego i ja pierwszą jego wersję tutaj czytam, co też jest dosyć istotne, bo ten tekst był modyfikowany później, ponieważ ekipa chciała mnie jeszcze bardziej dojechać, ale zagalopowali się za bardzo i pewne niuanse przestały się kleić. No szkoda gadać. Ja może ten temat po prostu tego rzekomo niewykonanego właściwie zamówienia to jest temat w ogóle na inny film, bo tam są pewne niuanse techniczne do wytłumaczenia, które dla osób takich jak będącym, wykładającym pieniądze na nocne retrogranie Piotr Siwiński, to jest dla niego po prostu intelektualnie nie do przełknięcia, o co chodzi z tymi kartridżami, ale dla tych, którzy są w stanie tam po prostu zrozumieć, o co chodzi, to ja nagram taki film, taki techniczny, fajny. Nasze przemyślenia po imprezie na temat współpracy są proste, nigdy więcej nie chcemy współpracować, vice versa swoją drogą. Temat promocji imprezy, dużo, impre-, dużo obietnic niespełnionych, oczywiście opowieści o tym, jak to Rafał promuje imprezę, bo przecież ciągle gdzieś jeździ, wszyscy go znają. Takie, wiecie, insynuacje takie, typowe, typowy Rusinowski.
Wartości lewicowe też, jeśli chodzi o, o politykę, bo tutaj też można, mógłbym w zasadzie dopowiedzieć w tym momencie, że ja człowieka tak naprawdę nie znam. Ja z nim nigdy nic nie robiłem, ani za pieniądze, ani hobbystycznie, ani w ramach też na przykład demosceny. I ja jestem zaskoczony, że człowiek, którego twórczość też w ramach demosceny obejrzałem i no nie może być właśnie pod kątem takim intelektu, jakichś zdolności różnych. No nie mamy tutaj do czynienia z kimś ograniczonym. Jest to strasznie, strasznie powiem wam przykre, że ktoś taki z powodu tego, że kilka lat temu poróżniliśmy się na tematy polityczne, będzie próbował mnie niszczyć po prostu. No niestety muszę tutaj raz na jakiś czas coś wtrącić, bo, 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 bo <laughs> to jest po prostu straszne czytać coś takiego na swój temat. To tak, żebyście też rozumieli genezę, bo ja, wiecie, ten tekst nie świadczy źle o mnie, to naprawdę świadczy źle o tym, kto go napisał. Tudzież kto go tam jeszcze redagował, bo przecież nikt się tu z imienia i nazwiska pod tym nie podpisał, jeszcze raz mówię. Temat koncertu Katoda, jeśli zapytacie wykonawcy o termin, zapytanie wykonawcy o termin i przekazanie numeru telefonu, który był notabene na stronie, jest tak wielkim osiągnięciem, że można to nazwać załatwieniem koncertu, to tak Rafał tego dokonał. Ja mm, robiłem tam jeszcze inne rzeczy przy tym, ale, ale nieważne. Nie partycypowałem w najmniejszej formie w kosztach w, koncer- w koncercie Katoda, to jest prawda, ale ustalenia, <laughs> jest napisane ustalenia pomiędzy N R G a wykonawcą, jak to miałem stwierdzić, załatwcie sobie sami, co oczywiście nie było problemem. No, w rzeczywistości, jeżeli tak by było, jak tu jest napisane, to po co ja miałbym inicjować kontakt z Katodem? No, yy, trzeba by być idiotą, żeby w to uwierzyć. No. Yy, sami sobie tutaj przecież przeczą ludzie, którzy to napisali, prawda? Wywiad z Katodem. O, tu jest największa, największy chyba hit całego tego tekstu. Rafał zaproponował, że przeprowadzi, nagra wywiad z Katodem dla nas. Ja myślałem, że my to robimy w ogóle ogólnie dla nas, dla siebie, dla nas, ale y, pomyliłem się. Y, bo wiecie, Rusinowski y, potem mi powiedział, że jestem tymczasowy, że jestem konfiarskim zjebkiem, y, że wyrwał chwasta i tym podobne historie. Natomiast ja go zapytałem, y, jak, jak to właśnie jest, że ja na tej imprezie właśnie tutaj już, już widzicie, że tak, kontakt z Katodem, wywiad z Katodem, już, już, sponsor nagród. Ale jeżeli jesteście kolegą Rusinowskiego, tak jak Mikołaj Cichal, znany z kanału Retro według Mixola, nie wiem, czy potrzebnie, czy niepotrzebnie robię tutaj reklamę. W sumie kiedyś myślałem, że Mikołaj jest moim kolegą, a chyba nigdy nim nie był tak naprawdę, sądząc po tym, co się działo po tej imprezie.
No, jedyne co robił Mikołaj, o czym ja wiem, bo może jeszcze coś robił, to nie chodziło o umniejszanie nikomu, tak jak mnie tutaj w tym tekście. Jedyne co robił Mikołaj w kontekście tej imprezy, co ja widziałem, to trzymał mikrofon i po prostu był takim konferencjerem, zapowiadaczem. No ale według Rusinowskiego nie jest to człowiek tymczasowy. Ja, ja jestem tymczasowy. Tak. Rafał Szyja zaproponował, że przeprowadzi nagra wywiad z Katodem dla nas, po czym wywiad wylądował Borga na kanale Retrogralni, pomimo że nigdy takich ustaleń nie było, ani nie zostaliśmy o tym uprzedzeni. Rafał Szyja zrobił to bez powiadomienia nas. No, yy... wiecie, no ja na spontanie siadłem z Katodem, zacząłem z nim rozmawiać i nagrałem to. Nie podpisywaliśmy żadnej umowy, a Siwiński powiedział jedynie, napisał na kanale Discordowym, że należy po prostu to do Nocne Retro Granie.